Wejdź na handball.pl. Wszystko o piłce ręcznej w jednym miejscu. Handball.pl.
Z nami Monika Stachowska. Ty byłaś 2 lata temu w Belgradzie, grałaś w meczu półfinałowym z Serbią. Czym różniły się te dwa półfinały, tamten z 2013 roku od tego tu w Herning?
Tam Serbia nie dała dojść ani na chwilę, nie dała, miała niezagrożony wynik ani przez sekundę. Tutaj w drugiej połowie próbowałyśmy je dojść, było chyba trzema bramkami już i niestety ta zaliczka z pierwszej połowy było trochę dużo na zespół holenderski. A korzystając z okazji, chciałabym im pogratulować, bo są naprawdę dobre i trzymam za nie kciuki w finale.
Przegrałyście na pewno z drużyną dziś lepszą od Polski, ale masz taką świadomość, że ten finał mimo wszystko trochę przeszedł obok nosa?
Oczywiście, że tak. Ja już w moim życiu nie będę miała dane grać półfinału Mistrzostw Świata, więc
Przepraszam, muszę przerwać. 2 lata temu powiedziałaś, że to twój ostatni turniej i jeszcze dwa turnieje zagrałaś od razu potem, więc nie mów nigdy, nigdy.
bez przesady, bez jaj.
Przeszedł ten finał trochę obok nosa?
No na pewno, no na pewno. Do trzech razy sztuka. Mam nadzieję, że Polska za trzecim razem na następnych Mistrzostwach Świata przejdzie przez półfinał, będzie grała w finale.
No, mały finał przed nami, mały finał wielkiej drużyny. Polska zmierzy się o brązowy medal w niedzielę. Myślę, że nie musicie się bardzo smucić po dzisiejszym meczu. Jak wrócicie do hotelu, sobie pomyślicie, z kim przegrałyście, to pełne wiary przystąpicie do tego, co będzie w niedzielę. Niezależnie z kim się zmierzymy, czy z Rumunią, czy z Norwegią.
Nie chcę wyjechać stąd bez medalu, to jest moje marzenie. Tyle lat pracowałam, każda z nas tyle tak ciężko trenuje, rezygnuje z wielu rzeczy po to, żeby mieć medal i to jest nasz cel. Chcemy mieć medal.
I tego wam życzymy i sobie samym też.
Dzięki, dzięki.